Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures, ZRÓB TO SAM. Dodaję teraz jeszcze dom i ogród. W ostatnim odcinku pokazałam Wam pierwszy raz żółtą kuchnię po totalnej metamorfozie, a dzisiaj pokażę Wam drugą stronę, czyli kluczowe miejsce w tej kuchni, kuchnia i te słynne płytki. To właśnie w tym miejscu za mną, dokładnie w tym miejscu stała wielka kuchnia kaflowa, która no niestety nie przetrwała próby czasu. Wobec tego zamieniłam ją na coś, co jest bardzo podobne funkcjonalnie, ale jest troszkę mniejsze i dorobiłam ścianę z płytkami, również białą, żebyście mogli zobaczyć przed i po tego właśnie kącika. W tym odcinku opowiem Wam, co tu jeszcze planuję, opowiem Wam, jak powstała ściana za kuchnią kaflową, powiem Wam, co tu jeszcze będzie przyczepione, że będą półki, talerze ozdobne, opowiem Wam o tej makatce, pokażę Wam rzeczy, które chcę tutaj umieścić i rzeczy, które jednak przetrwały próbę czasu i są to piękne pamiątki właśnie z tego domu, więc zapraszam Was do oglądania. Najlepszy moment na subskrybowanie tego kanału, bo na tych filmach będzie i piesek, i kotek, i stuletni dom, i ja, więc teraz subskrybuj! To małe, dzikie zwierzę wchodzi na blat i sobie przynosi tutaj różne jedzonka, chodzi po wszystkim, co się da, ale nie przejmujcie się, to jest tylko na potrzeby nagrania ten <laughs> rekwizyt umieszczony, chociaż nie jest to grzeczny kotek i robi troszeczkę bałaganu. Jeszcze Wam pokażę pieska, bo ci, którzy kochają kotki i pieski, to patrzcie, tu jest mój kotek i tu jest mój piesek, o tym będę za chwileczkę opowiadała, a teraz pokażę Wam tego pięknego buldożka. Chodź. Chodź. Hop. Ipa! To jest... Ach, żeby mikrofon chwyciło, to jest słynny mój piękny biszkoptowo, znaczy rudy bardziej, buldożek i będzie również na moich nagraniach. Teraz, jak ja będę to opowiadała, to z boku pokażę Wam, jak wyglądała kuchnia kaflowa, która stała w tym miejscu. Niestety była do ostatniego momentu remontu przykrywana takimi deskami, żeby być może sprawdzić, że może uda się ją uratować. Niestety nie udało się jej uratować, ale w momencie, kiedy dowiedziałam się o tym, postanowiłam znaleźć jakikolwiek zastępnik tego pięknego mebla. Uważam, że stuletni dom bez kuchni kaflowej albo jakiegoś takiego właśnie pieca to nie jest po prostu to samo, a poza tym muszę mieć jakieś urządzenie, poza nowoczesnymi kuchenkami i tak dalej, piekarnikami, w którym zrobię sobie bułki drożdżowe z dzieciństwa z kakao oraz na tej blasze proziaki. Proziaki to jest taki regionalne, regionalna potrawa z Podkarpacia, przepyszna, mogę Wam kiedyś powiedzieć, jak to się robi. Może ktoś jest z Podkarpacia i wie, więc koniecznie napiszcie w komentarzu, kto zna proziaki. Ta kuchnia jest solidna, żeliwna, bardzo ciężka i znalazłam ją na O L X-ie za około osiemset złotych. Oczywiście od razu ją zarezerwowałam, bo dużo drożej chodzą takie kuchnie, ale człowiek akurat chciał odsprzedać, bo już nie potrzebował. I słuchajcie, ten egzemplarz jest egzemplarzem używanym. To jest Smederewak, oczywiście nie jest to reklama sponsorowana, ale zapraszam, jeżeli ktoś chciałby mi tutaj nową sprawić. Smederewak to jest moja ukochana kuchnia i słuchajcie, za każdym razem jak tutaj wkładam drewno, może Wam pokażę, bo akurat teraz działa, to mówię, że idę smederewać. Więc słuchajcie, przez okres grudnia smederewałam tutaj i słuchajcie, nabrałam wprawy, kupiłam drzewo, już się znam na wszystkim, jakie drzewo musi być i tak dalej, i tak dalej. Tę kuchnię kocham, w każdej chwili mogę sobie tutaj położyć mój piękny czajniczek, w którym jest cały czas ciepła woda. Ona oczywiście teraz, a widzicie, jest ciepła. I od razu ciekawostka, słuchajcie. To, co widzicie tutaj, to jest wiatraczek. Jeszcze nie ma imienia. E, chciałam nazwać go Marek, Arek, jakoś tak, może Tadek, może jakiś Maniuś, nie wiem. E, to jest wiatraczek, który, słuchajcie, rozprowadza ciepło z kuchni po całym pomieszczeniu. Ciekawostką jest to, że za każdym razem, jak jest włączony ten piec, oczywiście Boguś sobie teraz musiał beknąć, to ten bulldog, słuchajcie, przychodzi tutaj i grzeje się. Dosłownie czasami nawet mu uchylam te drzwiczki, żeby to ciepło jeszcze bardziej poleciało i buldożek sobie grzeje swoje, swoje, swój krótki, pokieraszowany komputer. Oczywiście kotek też lubi ciepełko. Jezu, powiedziałam komputer. Krótki, pokieraszowany kręgosłup. Proszę, zwierzęta, ujęcie na zwierzęta. Zwierzątka się lubią, oboje lubią bardzo piecyk. Proszę, hyc. Oboje się tutaj wygrzewają, proszę. Nie da się niestety, to jest pierwszoplanowy aktor, no po prostu inaczej się nie da.
Zwierzęta się zleca-, zleciały, bo kuchnia działa, ja sobie tutaj kucam, więc myślą, że coś gotuję. Ale wróćmy. Opowiem Wam o tym fantastycznym wiatraczku. To jest wiatraczek, który nie ma żadnego, słuchajcie, zasilania elektrycznego. Zobaczcie. To działa po prostu na takiej zasadzie, że jeżeli w kuchni jest ciepło i płyta robi się ciepła, automatycznie ten wiatraczek zaczyna się kręcić. I możemy go ustawić w takim kierunku, w którym chcemy, żeby to ciepło, które tu wychodzi, leciało. Oczywiście to jest bardzo fajny też bajer i bardzo fajna rzecz do tego, żeby po prostu nie uciekało całkowicie nasze ciepło z blachy w sufit, więc polecam Wam serdecznie. Ja, słuchaj, widzicie, jak szybko się kręci? Coraz szybciej. Na wideo na pewno będziecie widzieć, że powolutku to idzie, bo jednak kamera to inaczej nagrywa, ale to naprawdę zapiernicza strasznie szybko i bardzo, bardzo fajnie rozprowadza ciepło. I teraz Wam coś powiem. Poznałam ten wiatraczek z TikToka pewnej dziewczyny, która ma dwa takie wiatraczki i opowiadała o nich tak słodko i o swo-, i o swoim piecu, że po prostu musiałam to przetestować. I bardzo fajnie to działa, jestem zaskoczona tym, jak naprawdę daje to radę i czasami na przykład jak było bardzo zimno na zewnątrz, wystarczyło włożyć kilka drewienek, wiatraczek i ciepło w całej chacie. Więc opowiastka o kuchni już została zaliczona. Kuchnia musi być, oddaje klimat tego pięknego stuletniego domu. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy ktoś z Was ma kuchnię, taką kuchnię w Waszych domach i czy używacie tego typu kuchni. Ja, słuchajcie, na tej kuchni gotowałam już dużo rzeczy, przez to, że ona jest cały czas ciepła, równomiernie ciepła. Gotowałam kiedyś rosół i słuchajcie, uważam, że rosół ugotowany na kuchni smakuje zupełnie inaczej oraz drożdżówka drożdżowa, bułka drożdżowa upieczona w piecu również smakuje zupełnie inaczej. Teraz powiem Wam o metamorfozie ściany za tą kuchnią. Za kuchnią ułożyłam białe, klasyczne kafelki. Są to najtańsze możliwe e, kafelki kwadratowe, chyba piętnaście centymetrów na piętnaście centymetrów, ale żeby nie było nudno i bardzo jednolicie, narysowałam specjalnymi farbkami, o których Wam zaraz więcej powiem, obrazeczki, które są sentymentalne, przypominają mi różne sceny z dzieciństwa i tym samym cała ta ścianka jest taką ścianką art. Trochę wygląda jak piec, trochę wygląda jak płytki, jest po prostu urocza według mnie.
Malowanie odbyło się w następującej kolejności. Zanim zostały położone płytki, ja kilka tych płytek, kilkanaście tak naprawdę, bo tu chyba jest dwanaście obrazków, z tego co pamiętam, możecie policzyć, wzięłam płytki, które chciałam ozdobić do domu. Nie tego, tego jeszcze nie było. I co zrobiłam? Na każdej płytce, najpierw sobie na iPadzie narysowałam wzory, takie, takie wzory, które chciałabym zapamiętać na zawsze, na przykład kury, marcheweczka, bułka drożdżowa, złota rybka, czereśnie, które kiedyś były w tym ogrodzie, malwy, no tutaj są same sentymentalne rzeczy. I słuchajcie, najpierw narysowałam sobie je na iPadzie, naszkicowałam, a potem tymi farbkami, już Wam pokazuję, to też nie jest reklama, ale zapraszam do reklamy. Tutaj są, słuchajcie, przefantastyczne farbki, one są chyba francuskiej marki, tak mi się wydaje, że to jest francuska marka P B O. Farbki, które, słuchajcie, utwardzają się w piekarniku. I co zrobiłam? Każdą z tych płytek ozdobiłam wzorami, malując tymi farbami. Następnie dwadzieścia cztery godziny one musiały sobie leżeć na płasko, te wszystkie wzoreczki na stole i wysychać, a po dwudziestu czterech godzinach wrzuciłam je do zwykłego piekarnika na trzydzieści pięć minut na sto osiemdziesiąt stopni i słuchajcie, ta farba utrwaliła się dosłownie na taką jakby glazurę, coś dosłownie takiego samego jak jest na płytce. I to jest, słuchajcie, błyszczące, twarde jak kamień. Myślę, że dopóki ta ściana będzie stała w tym domu, to te obrazki na pewno będą na tej ścianie ją zdobiły. Od razu Wam pokażę i farbki, i pędzelki, których użyłam. Pędzelki, słuchajcie, może to być nieoczywiste, zresztą u mnie w mojej twórczości jest dużo rzeczy nieoczywistych. To są pędzelki, które kupiłam w sklepie ym, z takimi różnymi, wiecie, szeroko pojęty asortyment badziewi. Yy, <laughs> ale są to pędzelki, słuchajcie, nie wiem, dwadzieścia złotych może kosztował ten komplet, może piętnaście, pędzelki do chyba zdobienia paznokci. I takimi pędzelkami namalowałam wszystkie wzorki. Oczywiście jest tutaj też taka kuleczka, która też się przydaje. Tą kuleczką robiłam ziarenka przy tej kurze na przykład. O. Bardzo fajnie nakłada się tako, takim, taką kuleczką takie różne elementy pojedyncze. No i słuchajcie, przy pomocy pędzelków nie przeznaczonych na pewno do tego celu, namalowałam te, te wszystkie piękne wzorki, utwardziłam i jestem z tej ściany naprawdę dumna. Uważam, że jest najpiękniejszym miejscem w tym domu. Oczywiście nie jest jeszcze skończonym, bo zaraz Wam powiem, co będzie u góry. Ciekawostka jest taka, że niektóre z tych płytek położyłam osobiście, razem z moim budowlańcem wszystko przygotowaliśmy najpierw, on oczywiście fachowo rozłożył klej i razem przyklejaliśmy te płytki. Myślę, że z sześć siedem płytek na pewno tutaj przykleiłam według dokładnej instrukcji budowlanej. Potem fugę również nakładałam. Myślę, że wstawię tutaj filmik, żebyście wiedzieli i widzieli cały ten proces. Następnie to wszystko wyszlifowaliśmy, w sensie wypolerowaliśmy, o, to jest lepsze słowo. Wypolerowaliśmy różnymi szmatkami, żeby się błyszczało, no i tak powstała ta piękna ściana.
Zależało mi na tym, żeby te obrazki przypominały mi o tym, że jest to dom jednak stary, drewniany, wiejski, żeby to miało taki fajny klimacik, ale też żeby nie było tego za dużo, żeby nie przytłaczało i żeby dalej tutaj było tak, wiecie, ładnie, świeżo, no i żeby było widać, że ten dom był wyremontowany jednak, a nie tak całkowicie postarzony. Płytki były, słuchajcie, najtańsze i nie są one najlepszej jakości, więc budowlaniec troszeczkę był niezadowolony z tego, że nie położył tego perfekcyjnie, idealnie, bo jak możecie zobaczyć, i tutaj przybliżmy kamerę, nie są po prostu, one były idealnie układane z poziomicą, ale po prostu niektóre są wyższe, niektóre są niższe, ten kąt czasami nie jest prosty, ale wydaje mi się, że to w tym miejscu akurat bardzo pasuje, jest takie właśnie naturalne, sielskie i po prostu tak ma być. Idziemy wyżej. Jak tutaj stała stara kuchnia, to nad nią tutaj stała taka jakby suszarka na naczynia, na której znalazłam, może się uda znaleźć te wszystkie nagrania, znalazłam cały komplet takich przepięknych y, akcesoriów kuchennych, które są na haczykach. I słuchajcie, nie znalazłam y, takiego elementu, na którym pewnie ktoś chciał to kiedyś powiesić lub powiesił, nie wiem, y, ale na pewno sobie dorobię taki, y, taki uchwyt i chciałabym te rzeczy, które znalazłam nad starą kuchnią, powiesić nad nową kuchnią. Myślę, że to będzie piękne. Jeszcze nie wiem, z której strony, może z tej, bo tutaj mam piękny zegarek. To jest zegarek miś z Bolesławca. Kupiłam go, jak wracałam z Bogusiem z operacji kręgosłupa i stwierdziłam, że mój miś przetrwał, więc kupujemy misia na pamiątkę. Myślę, że te elementy będą tutaj pasowały i zrobię sobie takie, taką wystawkę rzeczy, które kiedyś były naprawdę w tym domu nad tą kuchnią. Znalazłam tyle elementów, czyli taką śliczną patelenkę. Szkoda ogólnie, że nie ma takich słodkich patelni we wzorki, no ale nic, powieszę ją. Patelenkę, taką łyżkę, taką gwiazdkę, taką montewkę chyba to się mówi. Patrzcie, nawet jest tłuczek, po prostu przepiękny. Ja to ostatnio czyściłam, też będziecie mieć wstawione nagranie. Taki przepiękny wałek, wszystko ma haczyki, co mnie bardzo cieszy, bo już jest gotowe do powieszenia. I taką kulkę, którą się na pewno ucierało e, żółtka z e, cukrem na jakiegoś biszkopta, ale chyba to nie było używane, bo jest naprawdę w idealnym stanie. Przepiękny komplet, całego, e, cały będę chciała powiesić właśnie na tamtej ścianie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Na pewno będziecie świadkami tego pięknego przedsięwzięcia. O, już Basia przyszła, bo już słychać, słychać jakieś łyżki, coś tu gotują, coś tu pieką, chyba wątróbkę gotuje mamę. Sama się ogólnie zastanawiam, czy takie komplety, bo wiem, że niektórzy z Was już mi pisali, że podobne mieli u siebie w jakichś starych domach, czy te komplety były stworzone tylko jako ozdoba, czy one faktycznie miały szansę być używane? Dajcie mi koniecznie znać, bo ja nie znam się na tym, znalazłam takie coś i na pewno chcę to wykorzystać, ale zastanawiam się szczerze, czy takim tłuczkiem, nie wiem, jest się w stanie zrobić kotleta?
Te elementy na pewno będą wisiały na górnej ścianie i przejdźmy do niej, bo na tej ścianie na pewno, w tym miejscu, o tak przejdę, chciałabym zrobić wystawkę pięknych, różnych, ozdobnych talerzyków. Oczywiście to jest taki jeden przykładowy, mam inne talerzyki z różnych targów staroci, więc na pewno tutaj będzie wisiała moja kolekcja. Chciałabym też powyżej tych moich talerzyków zrobić dwie półki, na których umieszczę jakieś fajne puszki sentymentalne. Mam parę puszek, które są odzyskane z tego domu, więc tutaj chciałabym zrobić taką trochę wystawkę rzeczy w starym stylu. Tu będzie wisiał ten niebieski komplet. Tutaj na razie wisi piękna makatka, którą też albo oprawię, albo po prostu zostawię w tej formie, tylko troszeczkę gdzieś przesunę może do góry. To jest makatka, słuchajcie, ręcznie robiona, przepiękna. Zobaczcie, jak to jest pięknie wyszyte, pięknym cytatem. To kupiłam akurat w takim sklepie a la Cepelia w Sandomierzu, gdzie jest bardzo dużo takich makatek. Są też makatki z napisami coś o zupie pomidorowej, takie bardzo fajne wiejskie tekściki i wiejskie, i miłosne. Więc myślę, że też pięknie pasuje do tego domu. Ja oczywiście tak kocham tę makatkę, że nawet sobie zrobiłam tatuaż, tylko czekajcie, o, widzicie? To jest tatuaż z mojej pięknej makatki, identycznie przerysowany, więc myślę, że ta makatka na pewno musi gdzieś wisieć i myślę, że nad kuchnią to jest właśnie to miejsce. To jest bardzo osobisty akcent w tej kuchni, ale musi być. Wkleję Wam oczywiście podczas nagrywania tego filmu obok inspiracje talerzykowe, które znalazłam w sieci, które są moimi jak gdyby must have do zrobienia w tym domu, więc będziecie wiedzieli mniej więcej, jak to będzie wyglądać, bo niektórzy sobie może nie potrafią tego wyobrazić. A jak jesteśmy przy części kuchennej, to teraz Wam opowiem o tym, jak zrobiłam własnoręcznie wyspę. Teraz przechodzimy do wyspy, którą zrobiłam z szafki, która miała być docelowo pod zlew, ale pod zlewem się nie zmieściła. Zrobiłam to dokładnie tak samo jak cały zestaw mebli, czyli pościągałam wszystkie drzwiczki, odtłuściłam, wszystko wyczyściłam, odkręciłam rączki, zamalowałam trzema czy czterema warstwami farby, lakierem, przykręciłam nowe rączki z innego sklepu budowlanego i do tej szafki, która miała na górze taką brzydką białą płytę z wycięciem na zlew, bo to była czyjaś szafka pod zlew, nakleiłam, słuchajcie, blat, bo został mi jeszcze jeden kawałek blatu kuchennego, akurat był mniej więcej takiej wielkości, więc nakleiłam go klejem, złapałam jeszcze wkrętami do drewna od spodu i w ten sposób powstała wyspa. Blat, słuchajcie, który zamontowałam tutaj, jest ciężki. Oczywiście go przykleiłam i przywierciłam, ale jest to blat, który jest właśnie kontynuacją mojego niefortunnego wyboru blatu, ponieważ również został starty. Ja go olejowałam, cudowałam, ale no nie wygląda dobrze. Również się powycierał, ale na szczęście pod ostatnim filmem żółty, żółtej kuchni miałam e, propozycje tego, czym mogę to zabezpieczyć i oczywiście to zrobię, też to nagram, więc myślę, że moje blaty będą jeszcze y, przez jakiś czas mi służyły, bo użyję Waszych pomysłów. I myślę, że wygrał pomysł w komentarzu na lakier okrętowy. Ktoś mi podpowiedział, że jest taki lakier, który się używa do burt i okrętów, jakoś tak. Kupię go, zastosuję, dam Wam znać, jak się sprawdził, ale jeżeli działa na okrętach, to myślę, że na moim skromnym metrze kwadratowym też zadziała. Tutaj jest takie miejsce, w którym przygotowuję sobie różne posiłki. Jest tutaj robot kuchenny, w którym robię różne pyszne rzeczy. To miejsce jest ogólnie bardzo ważne. Brakowało mi takiego fragmentu blatu, ponieważ nie ma w tej kuchni miejsca na stół, więc w tym momencie to pełni funkcję i wyspy, i stołu. Jest troszeczkę niżej niż pozostałe meble, bo pozostałe meble są podniesione o piętnaście centymetrów, ta wyspa o dziesięć, żeby było wygodniej również, jak tu się położy stolnicę, to żeby było wygodniej tutaj pracować na takich rękach, wiecie, wyprostowanych, a nie takich. Blat, jak widzicie, ma plamy różne, tylko coś się chwilę położy, już zostaje, jest trochę podrapany, więc muszę go ewidentnie po prostu zeszlifować i pomalować lakierem. Ma przeróżne kolory, jest po prostu, w tym momencie Wam go nie polecam, jak go pomaluję i mi chwilę posłuży, to Wam wtedy ewentualnie polecę takie drewniane blaty. Na końcu tego filmu, ale nie najmniej ważne i w kolejności będzie wcześniej wykonane niż te wszystkie dekoracje, będzie tu położona tapeta. Z tej strony, na tym kominie, ten komin też został wybudowany, bo stary był całkowicie zniszczony, więc na tej części pomiędzy półkami i wszystkimi dekoracjami będzie tapeta. Tak samo jak na drugiej części, którą zobaczycie w poprzednim odcinku, więc też sobie ogólnie to obczajcie, metamorfozy żółtej kuchni, tam też jest element pomiędzy szafkami, który będzie uzupełniony przepiękną wiejską tapetą. A z tą tapetą, którą położę w kuchni, będzie się wiązał bardzo fajny projekt, bardzo fajna niespodzianka też dla Was i dla mnie, więc śledźcie mnie i będziecie na pewno wiedzieli, o co chodzi z tą słynną tapetą, bo postaram się z całych sił, żeby to była tapeta narysowana przeze mnie. Więc musicie zasubskrybować ten kanał, bo takich rzeczy nikt Wam nie pokaże. Nikt Wam nie pokaże takiej pięknej kuchni ręcznie rysowanej, takiej uśmiechniętej filiżanki, takiego pieska, takiej marchewki, takiej żółtej wyspy zrobionej samodzielnie, takiego wiatraczka, kotka, pieska i różnych innych pięknych rzeczy. A więc to była kolejna odsłona mojej pięknej żółtej kuchni. Dajcie znać w komentarzach, który pomysł na dekorowanie mojej kuchni Wam się podoba najbardziej. Subskrybujcie, komentujcie, doradzajcie. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie chcę miłości od matki. <laughs>